Co ja robię? To, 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 to za muzyka? Kto to śpiewa? To jest nadal teardown jakby co? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dzisiaj słuchajcie... Grzesiu, Grzesiu, słuchaj, muszę ci coś pokazać. Grzesiu, słuchaj, zobacz, mamy pieska. Mamy nowego pieska. Zobacz. Piesek. Przy, przynajmniej tak mi powiedział, że, że jest pieskiem. Podoba ci się, Grzesiu? Czemu uciekasz? I ten piesek jest nieśmiertelny. Jeszcze ma jakiś wskaźnik zdenerwowania się i cieszenia się. Czy jak w niego tak strzelę pa parę razy... Grzesiu! Co się stało? Czemu, czemu on umarł? Co się stało? <laughs> Ej, ale ten piesek nic sobie z tym nie robi. Zobaczcie, że to cały czas, ale cały czas Ro rośnie. Ten, ten piesek, pie, piesek jest niebezpieczny. Rozwala helikopter. Co? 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 Odwróciłem się na chwilę, bo Grzesiu tylko... O! O! Lasery jakiś... Nie! Respi się jeszcze przy mnie! Sojusz? Sojusz? Sojusz, piesku? Halo? A! Nie jest sojusz! Co to ma być? On oszukuje! On oszukuje! On oszukuje! Działaj, windo! Działaj, windo, szybko! Jedenaste piętro! Uciekamy stąd! Co to miało być? Co? Co? <laughs> Zrespił się! Nie no, nie da się go pozbyć! Zobaczcie, strzela w nas! On strzela w nas laserami! Jeszcze Grzesia chcę znokautować, ale już mamy sojusz. Czy mogę go jakoś pogłaskać? Ha... Czy, czy mogę cię... O, mogę go głaskać! I co się wtedy stanie, jeżeli go będziemy głaskać przez cały czas? To nic, nic nie działa. Dobra, czyli możemy go głaskać, żeby był bardziej spokojniejszy, ale spróbujmy od niego uciec, jak będzie zły. Jak będzie naprawdę zły, bo zobaczcie, nadal możemy go głaskać i on się rzeczywiście uspokaja, ale... Nie! Już się za... Ja nie wiem, jak ja mam od niego uciec, skoro on rozwala helikopter w sekundę. Dobra, szybko, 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 Skrimi. Szybko biegnij tu! Nie rozwalaj he... Grzesie! Grze... Co się dzieje? On się jeszcze teleportuje! Nie no, to jest oszukane. To jest naprawdę oszukane. Jeszcze jakby się nie teleportował, to by było wszystko dobrze. Dobra, pokonajmy go super atakiem. Super atakiem! Nie no, przeteleportował się, przeteleportował się po prostu. Dobra, niech strzeli laserami, niech strzeli laserami. Ja trochę dostanę. Teraz szybko biegniemy do helikoptera. On niszczy ten helikopter, ale helikopter to przetrwa. Leć!
Leć, nie leci! Dobra, czy mamy jakąś inną, nową broń, która może się go pozbyć? On cały czas się pojawia tu. Z powrotem rozwalił resztę helikoptera. Może samolotem. Samo... Nie no, samolot nie działa nawet. Samochodem! Uciekamy samochod... Co? Co? <laughs> Co to ma być? Nie no, nie da się od niego w żaden sposób uciec. Dobra, na spokojnie będzie grzecznym pieskiem. Zobaczcie, jest grzecznym pieskiem. Będzie bardzo grzecznym pieskiem. Chodź, piesku. Chodź, piesku, bądź grzeczny. Zapraszam cię do twojego nowego domu. Chodź za mną. Ty nie, nie mieścisz się? Ale nie rozwalaj mi mojego domu, no. Wchodź. Wchodź. Chodź do środka. <laughs> On się nie... On się nigdzie nie mieści. Chodź, pokażę ci twój pokój. Właśnie tędy, proszę bardzo. Tutaj, do środka. <laughs> Wyleciał. Proszę, masz tu własny pokój i najlepiej, poczekaj chwilę, zamkniemy go. Zamkniemy go, żeby nie wychodził z tego pokoju. Już nigdy więcej. I mamy... Spo... Spokój. I teraz, słuchajcie, po, podpalmy ten dom, po, podpalmy ten dom. Musimy się go jakoś pozbyć, nie? Musimy się pozbyć tego psa w jakikolwiek sposób. Niech się pali, niech się pali tu wszystko. Nie, nie róbcie tak dla swoich piesków oczywiście. Pieski są kochane, ale ten nie jest. I teraz wystarczy tylko poczekać, aż się dom spali. A najlepiej pomóc w jakiś, w jakiś sposób pomóc dla tego domu się spalić. Ty... Co ty tu robisz? <laughs> Powinieneś być w środku. Czemu ja ten dom specjalnie zniszczę? Nie no, nic mu, nic mu się nie dzieje. Nawet King Kong. King Kong nawet nie mógł wytrzymać strzału z tej broni. A on sobie stoi i nic z tego nie robi. Wchodź, wchodź tam do środka. Wchodź do środka i, i nie wychodź najlepiej. No zobaczcie, wynurza się z tych płomieni. Zawala się na niego ten cały dom. On nic sobie z tego nie robi. Wy... <laughs> On jest gorszy niż Terminator, niż jakikolwiek wróg, jakiego kiedykolwiek mieliśmy. Znaczy, w sumie zamiana w złoto. <laughs> Co? Co? Dwa się zrespiły! Nie! Nie, to są żarty! To są żarty jakieś! Przecież, przecież to jest niemo... Nie, poczekajcie, to jest niemożliwe. Nie. Trzy! Trzy! Ich się nie da... Czekajcie, zamroziłem ich, zamroziłem ich. Dobra, to działa, nie mogą we mnie strzelić w żaden sposób. Teraz musimy się pozbyć każdej części ciała. Ka...
Każdy... Każdy... Nie! Nie! Nie no, to są jakieś żarty. Dobra, trzeba stworzyć największą bombę na świecie. Największą bombę na świecie, żeby się pozbyć tego psa. Przypiąć go oczywiście kablami, żeby nie mógł w żaden sposób uciec. I teraz walnąć w niego prosto bombę atomową. No i proszę bardzo, pozbywamy się! Widzowie, po tym wszystkim komputer mi wybuchł i średnio dało się to wszystko zobaczyć, ale ten pies znowu tu jest. Ja z nim nie wytrzymam. I idź sobie. <laughs> Czekajcie, czy woda na niego zadziała? Gdzie... Gdzie on jest z nim? Nie no nie. Nie no nie. Ono jeszcze mnie strzela laserami! Bez powodu! Bez żadnego powodu! Jeszcze się go pozbyć nie da! To jeszcze most się skończył! Dobra, w wodzie, w wodzie on nie będzie działać. To jest super pomysł. Nie no, w wodzie on się nadal teleportuje do mnie. Dobrze, ale mamy jeszcze jeden sposób. Otóż przyczepiamy go deskami. Przyczepiamy go masą desek. Nie, nie wiem, co się dzieje, ale... Czemu on leci? <laughs> I zobaczcie, pozbyliśmy się właśnie. Okej, nieważne, nie pozbyliśmy się jeszcze, ale to jest dobry początek, dobry start na pozbycie się tego psa. Dobra, może kablem, może kablem, może kablami, masą kabli. Przyczepimy masę, masę, masę kabli do niego. I teraz zanurku... Nie. My do wody. Czy my się go właśnie... Nie no, nieważne, nieważne. Nie. Jeszcze w nas strzela! Za co? Czemu ta ciężarówka się odpaliła? Ale poczekajcie, przecież mamy jeszcze legendarne bronie. Najpierw, najpierw zacznijmy od tego, od tego. Cały świat się zmienił. To jest chyba najpotężniejsza broń. Zobaczmy, jak zadziała na naszego psa. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Czy, czy coś się stało? To, to jest ta potężna broń? Przecież ona nie jest potężna. Co? Co? Co ja robię? Co ja robię? To, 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 to za muzyka? Kto to śpiewa? Gdzie ja lecę? Okej, jestem śmiercią, czy o co tu chodzi? Nawet pies się przestał teleportować do mnie. No, okej, jednak się teleportuje. <laughs> Co się z nim dzieje? Zobaczcie, przyspiesza cały czas. Co? Może właśnie w ten sposób się go pozbędziemy. Nie wiem, co tu się dzieje, ale to działa. To działa. Widzowie, puściłem to po prostu i nie... <laughs> I nic się zbytnio nie, nie, nie zmieniło, więc to, to, to wszystko było na pokaz. To wszystko, co robiłem, dosłownie było na pokaz. Nie no, jeszcze dwa psy, nie no, cudownie! Nie no, on przyspieszył do prędkości świetlnej i nadal żyje, zobacz. Nie no, nawet ta piła, nawet ta piła, która pozbędzie się wszystkiego, przecina budynki jak chce, mu nic dosłownie nie robi. Także jedyna rzecz, która przychodzi mi do głowy, weźmy go ze sobą, weźmy go ze sobą do tego, zabierzmy go tutaj, bo ja z nim nie wytrzymam, szczerze. Musimy na zawsze się ciebie pozbyć, niestety, dlatego zamawiam tutaj U F O. Proszę, pozbądź się go. Pozbądź się go! Na za... Nie! Nie, on się cały czas respi! Coraz więcej tych psów się respi! Nie! Nie! Widzowie, widzowie, jest źle. Co, co mogę więcej powiedzieć? Jest naprawdę źle. Zrespiły się trzy psy i jedyne, co mogę zrobić, to je zamrozić, ale gdy odejdę, to one znowu się respią. One są serio nieśmiertelne. Prze- przechodząc dalej, to, to jest nadal teardown jakby co? Mod na dziewczynę dwa. Mod na dziewczynę. Przygotujcie się, widzowie. Co to jest w ustawieniach w ogóle? Możemy się nazwać Skrimi. Okej, o co tu chodzi? Nazywam się Skrimi, mam dwadzieścia lat i jestem drugi rok na studiach. O, okej, okej. Jesteśmy, jesteśmy w jakiejś klasie, szkole. Jesteśmy w szkole. Mamy jakieś prezenty, nie mamy prezentów. Napisała do nas dziewczyna Skrimi tutaj. Biegnę w stronę May i witam ją z uśmiechem. <gasps> Dziewczyna! Co robisz po szkole, Skrimi? Nagle pojawiły się dwie kolejne dziewczyny. Czemu, czemu ich nie widzę? Czemu są czarne? B- boję się tylko, że te, te, te napisy brzmią dziwnie. Zobaczcie, te napisy serio brzmią dziwnie. Jakkolwiek to brzmi, że napisy brzmią. Co, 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 co tu się stało? Byłem w pokoju jakiejś dziewczyny i nagle... Nagle się dzieją... Dzieją... Dziwne... Co, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czy czemu? Co to? Znowu to samo! Nie! Mam na to usiąść? <laughs> Widzowie, ja jednak, ja jednak stąd idę. I, idę stąd. Nie mam zielonego pojęcia, co to miało być, ale mam nowe wyzwanie dla samego siebie zresztą. Otóż mamy piłę. Mamy piłę, która epicko wygląda. I mamy też małpkę. Mamy małpkę, mamy budynek i mamy piłę. I musimy tą małpę, tego King Konga, pokonać! Pokonać tą piłą! Spróbujmy, spróbujmy go powalić na ziemię jakoś. Powalić go na ziemię! Co?
Dobra, ej, to jest epickie. Zobaczcie, że się pozbyliśmy całego King Konga jedną piłą, kiedy on rozwalił większość budynku. I naszym zadaniem jest obrona Grzesia. Mamy tutaj Grzesia w środku i mamy oczywiście cięższego przeciwnika. Spróbujmy go pokonać, używając tylko i wyłącznie piły. Najgorsze jest to, że trzeba wejść na niego prawdopodobnie, żeby cokolwiek mu zrobić, bo prawdopodobnie nie da się go wywalić. Ale jak ja damage mu robię! Zobaczcie, stopa mu już całkowicie odpadła. Musimy wejść do tego budynku i skoczyć prosto na niego. Dobra, Grzesiu, Grzesiu, przeżyj tylko. Grzesiu, przeżyj. Będzie wszystko w porządku. Ja wchodzę na górę. Wchodzimy na samą, na samą górę. To nadal nogi są tylko. Dobra, w czuły punkt. W czuły punkt. W czuły... Nic mu się nie stało. Czy Grzesiu żyje? Grzesiu raczej ma się dobrze. Musimy się jakoś dostać na górę. Musimy się dostać jakoś na samą górę. Musimy zrespić helikopter. To jest super pomysł. Dobra, nie wiem, czy działa. Działa! Działa! Mamy helikopter! I uwaga! Wielka chwila! Skaczemy na niego! Prosto na niego! Zobaczcie, on nic nie może teraz zrobić. Mogę wszystko, dosłownie wszystko z nim zrobić. Uwaga, zabieramy się za tego mecha, rozwalamy go od środka, całkowicie, on spada na ziemię i rozwala się. Ej, to jest serio epickie. Czekajcie, bo Grzesiu się pali, zapomniałem o Grzesiu. Grzesiu! Grzesiu, żyjesz? Żyję! Żyję jakimś cudem! Wychodź! A nie, to jest szkło, poczekaj. Zobaczcie, jak blisko było, żeby Grzesiu tego nie przeżył. Tutaj już ogień się dostał na jego miejsce. Grzesiu, jest wszystko pod kontrolą, wszystko w porządku. Zobaczcie, mech został pokonany. Ale to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Czy czemu on żyje jeszcze? I papa! Pa. Głowa mu odpadła i żyje jeszcze. <laughs>